Kim był Jezus przed stworzeniem? Biblia przedstawia Jezusa jako istotę wyjątkową, wykraczającą poza nasze pojmowanie czasu i istnienia. Ale kto był przed stworzeniem świata? Jaki był jego los? Pismo Święte objawia nam, że Jezus dzielił chwałę z Ojcem jeszcze przed stworzeniem świata. Pytania te prowadzą nas do sedna tajemnicy Jego istoty i Jego wiecznej relacji z Ojcem. Witamy ponownie w Dzienniku Biblijnym. Razem, drodzy bracia i przyjaciele w Jezusie Chrystusie, lub zagłębimy się w szczególny, ale interesujący dla nas, wierzących i niewierzących, temat, kim był Jezus przed stworzeniem. Preegzystencja Jezusa jest wyraźnie potwierdzona w tekstach biblijnych i znajduje swój najwyraźniejszy wyraz w modlitwie, którą On sam skierował do Ojca w Ewangelii Jana. Jezus powiedział: A teraz, Ojcze, otocz mnie u siebie samego, tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. J siedemnaście pięć. To niezwykłe oświadczenie objawia nam, że Syn Boży posiada wieczną chwałę, którą dzieli z Ojcem od samego początku. Zrozumienie tej prawdy nie jest tylko kwestią teologiczną, ale rzuca światło na wielkość i wieczność Chrystusa, skłaniając nas do refleksji nad nieskończoną miłością i boskim planem. Gdy zagłębimy się w to, kim był Jezus przed stworzeniem świata, zaczynamy zastanawiać się nad koncepcją czasu, wieczności i głębokiej relacji łączącej Ojca i Syna. Jezus nie jest tylko postacią historyczną, ale istotą wieczną, której więź z Ojcem przekracza wszelkie ludzkie ograniczenia. Temat ten nie jest jedynie doktrynalnym sporem, ale tajemnicą, która może wzmocnić naszą wiarę i poszerzyć nasze zrozumienie natury Chrystusa. Jezus i Jego preegzystencja według Biblii. Aby zrozumieć, kim był Jezus przed stworzeniem świata, musimy zbadać Pisma Święte, które świadczą o Jego wieczności. Kluczowy fragment znajduje się na początku Ewangelii według świętego Jana, gdzie Chrystus opisany jest jako Logos, Słowo Boże, które istniało od początku. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Jota jeden jeden. Werset ten nie tylko potwierdza współistnienie Jezusa z Ojcem, ale także wskazuje na Jego aktywną rolę w stworzeniu. W rzeczywistości chwilę później czytamy: wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Jana jeden trzy.
Słowa te ujawniają, że Jezus nie jest stworzeniem Boga, ale samym Stwórcą, tym, który istniał przed wszystkim i poprzez którego wszystko zostało stworzone. Kolejne potwierdzenie Jego wieczności znajdujemy w liście do Kolosan, gdzie apostoł Paweł opisuje go następująco. Obraz Boga niewidzialnego, pierworodny wszelkiego stworzenia. Kolosan jeden piętnaście. Określenie pierworodny nie oznacza, że Jezus został stworzony, lecz wskazuje na Jego najwyższą władzę nad całym stworzeniem. Paweł kontynuuje mówiąc, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i co na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne. Kolosan jeden szesnaście. Ten fragment podkreśla, że wszystko, co istnieje, zarówno w świecie fizycznym, jak i duchowym, ma swój początek w Chrystusie i istnieje dzięki Niemu. Na koniec kolejny kluczowy werset podkreśla Jego wieczność. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. Kolosan jeden siedemnaście. Jezus jest zatem wieczny i Jego istnienie stanowi podstawę całej rzeczywistości. Podtrzymuje wszechświat swoją chwałą i mocą, wykraczając poza czas i materię. Wieczna chwała Chrystusa. Wracając do Ewangelii Jana, modlitwa Jezusa do Ojca w Ewangelii Jana siedemnaście pięć potwierdza, że Jego chwała nie jest czymś nabytym z czasem, ale istotą, która istniała zawsze. W Starym i Nowym Testamencie chwała Boża jest tematem centralnym, a Jezus oświadcza, że dzielił ją z Ojcem od wieczności. Prowadzi nas to do głębokiej refleksji. Preegzystencja Chrystusa nie jest jedynie abstrakcyjną doktryną, ale rzeczywistością, potwierdzającą Jego boskość i wieczną więź z Ojcem. On jest Synem Bożym tej samej natury i chwały co Ojciec, a przez Niego możemy mieć dostęp do wiernego, niezmiennego i godnego czci Boga. Zrozumienie preegzystencji Jezusa wzmacnia naszą wiarę, gdyż daje nam pewność, że jest On wiecznym Bogiem, który zna nas od stworzenia świata, a Jego chwała i moc są z nami aż do końca czasów. Temat ten jest istotny dla zrozumienia głębi naszej wiary chrześcijańskiej i niezwykłej natury Jezusa Chrystusa. Jezus woła do Ojca: teraz ja Cię wielbię, Ojcze, tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał.
To stwierdzenie zachęca nas do zastanowienia się nad odwieczną i doskonałą relacją Ojca i Syna, w której chwała jest cechą nieodłączną i wspólną. Nie jest to uznanie uzyskane po zakończeniu ziemskiej posługi Jezusa, ale rzeczywistość, którą posiadał zawsze, ponieważ Jego natura jest jedną z naturą Boga. W Starym Testamencie chwała Boga była widzialnym znakiem Jego obecności pośród ludu Izraela. Pojawił się jako obłok nad przybytkiem, a później w świątyni, co wskazywało, że Bóg mieszka pośród swego ludu. Chwałę Bożą uważano za należącą wyłącznie do Boga, jak stwierdza Izajasz. Ja jestem Pan, to jest moje imię. Chwały mojej nie oddam innemu. Izajasz czterdzieści dwa osiem. Kiedy jednak Jezus mówi o dzieleniu się tą samą chwałą, objawia swoją absolutną jedność z Ojcem, podkreślając swoją boskość i wyjątkowość. Dzielenie się chwałą Boga oznacza równość istoty i natury. Jezus nie jest tylko wysłannikiem czy prorokiem, ale wcielonym Bogiem, jedynym, który od zawsze może twierdzić, że posiada tę samą chwałę co Ojciec. To rozumienie wspólnej chwały stanowi jeden z filarów chrześcijańskiej doktryny Trójcy. Ojciec, Syn i Duch Święty nie są trzema odrębnymi bóstwami, ale jednym Bogiem w trzech osobach istniejącym w doskonałej, wiecznej i niepodzielnej jedności. Kiedy Jezus oświadcza, że posiada chwałę Bożą, potwierdza swoją boskość i doskonałą komunię, jaką zawsze miał z Ojcem. Żaden inny przywódca duchowy ani postać biblijna nie mogła nigdy pochwalić się czymś takim. Zrozumienie tej koncepcji dzielonej chwały wzmacnia naszą wiarę i pozwala nam głębiej zrozumieć, kim naprawdę jest Jezus. Nie tylko pośrednikiem między Bogiem a ludzkością, ale samym Bogiem, który stał się ciałem, abyśmy przez Niego mogli kontemplować Bożą chwałę w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Prowadzi to do bardziej autentycznego i pełnego czci wielbienia, mającego swoje źródło w wielkości naszego Zbawiciela. Jezus zajmuje absolutnie wyjątkowe miejsce w historii biblijnej. Od Starego do Nowego Testamentu odnajdujemy wybitne postacie, takie jak Mojżesz, Abraham, Dawid i prorocy, którzy odegrali istotną rolę w planach Boga. Jednakże to, co odróżnia Jezusa od nich wszystkich, to Jego preegzystencja i chwała, którą dzielił z Ojcem od wieczności, aspekt, którego nikt inny w historii nie może się domagać. Mojżesz na przykład był potężnym prorokiem i bliskim rozmówcą Boga.
W Biblii czytamy, że Bóg rozmawiał z nim twarzą w twarz, tak jak rozmawia się z przyjacielem, Wyjścia trzydzieści trzy, jedenaście, a jednak Mojżesz pozostał sługą Boga, stworzonym i ograniczonym w czasie. Nie miał udziału w wiecznej chwale Boga, ale był narzędziem, poprzez które prawo zostało dane Izraelowi. Abraham, nazwany przyjacielem Boga, Izajasz czterdzieści jeden, osiem, uważany jest za ojca wiary. Jednak i on był stworzeniem Bożym, człowiekiem, który zaufał boskim obietnicom, lecz nie podzielał natury ani chwały Boga. Abraham czekał na obietnicę, ale Jezus jest samą obietnicą, tym, który istniał przed Abrahamem i od którego zależy całe stworzenie. Dawid, wielki król Izraela, został opisany jako mąż według serca Bożego. Pierwszej Samuela trzynaście czternaście. Był potężnym władcą i szczerym czcicielem, a w swoich psalmach napisał proroczo: Rzekł Pan Panu mojemu, siądź po prawicy mojej. Psalm sto dziesięć jeden. Uznając w ten sposób wyższość Chrystusa nad wszystkimi królami, łącznie z Nim samym. Każdy z tych ludzi był wiernym sługą Boga, ale żaden z nich nie miał udziału w chwale i boskiej naturze, które Jezus posiadał od wieczności. To pokazuje, że Jezus nie jest po prostu jednym z wielu przywódców, ale samym Bogiem, wiecznym i uwielbionym wraz z Ojcem. Porównanie to podkreśla wyjątkowość Chrystusa i wzmacnia nasze zrozumienie Jego boskiej tożsamości, przybliżając nas do szczerego i opartego na prawdzie uwielbienia. W Ewangelii Jana znajdujemy jedno z najgłębszych stwierdzeń dotyczących tożsamości Jezusa. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. J K jeden jeden. Opisując Jezusa jako Słowo, po grecku logos, Jan objawia nam, że jest On żywym, wiecznym wyrazem Boga, poprzez którego wszystko zostało stworzone. Koncepcja ta wykracza daleko poza samo stworzenie. Sugeruje ona, że Jezus jest niezbędny dla istnienia wszechświata i jego ciągłości. W następnym wersecie czytamy: On był na początku u Boga. Ewangelia według świętego Jana jeden dwa, co potwierdza wieczność Chrystusa i jego wyjątkową relację z Ojcem. Jan kontynuuje: wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Jana jeden trzy.
Oznacza to, że Jezus nie jest zwykłym stworzeniem, ale samym Stwórcą. Koncepcję tę powtarza również Paweł w liście do Kolosan. Bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne. Kol jeden szesnaście. Jezus nie tylko stworzył wszechświat, ale także nieustannie go podtrzymuje. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. Kolosan jeden siedemnaście. Prawda ta prowadzi nas do rozważań nad wielkością Jezusa jako wiecznego Boga i Władcy wszystkiego. Kiedy Jezus mówi do mnie, zanim Abraham stał się, ja jestem, Ewangelia według świętego Jana osiem pięćdziesiąt osiem, utożsamia się z samym Bogiem, tym, który zawsze jest. Dzięki Jezusowi możemy poznać Boga wyraźnie i osobiście, gdyż jest On obrazem Boga niewidzialnego. Kolosan jeden piętnaście, żywym, namacalnym objawieniem Stwórcy. Ta wizja Jezusa jako słowa w stworzeniu jest nie tylko fundamentem naszej wiary, ale także wzmacnia nasze zaufanie do Jego suwerenności. Wiedza, że Jezus był obecny przy zakładaniu świata i nadal podtrzymuje wszystko dzisiaj, daje nam solidny fundament, na którym możemy pokładać naszą ufność w każdej dziedzinie życia. Jezus jest nie tylko prorokiem i nauczycielem, ale wiecznym Słowem, tym, który od początku czasów nieustannie objawia chwałę Boga i który pozostaje niezmienny na wieki. Preegzystencja Jezusa jest jednym z fundamentalnych filarów zrozumienia doktryny Trójcy, jednej z centralnych prawd wiary chrześcijańskiej. Kiedy mówimy o Trójcy, mamy na myśli jednego Boga w trzech odrębnych osobach: Ojca, Syna i Ducha Świętego, którzy współistnieją w doskonałej jedności i wieczności. Każda osoba Trójcy jest w pełni Bogiem, a mimo to w ich istocie nie ma podziału. Choć koncepcja ta jest złożona, preegzystencja Jezusa jest kluczem pomagającym nam zrozumieć tę jedność i różnorodność. Kiedy Jezus w swojej modlitwie do Ojca oświadcza, że dzieli tę samą chwałę od czasów sprzed stworzenia świata, Ewangelia według świętego Jana siedemnaście pięć, potwierdza swoją boską i wieczną naturę równą naturze Ojca. Ewangelia Jana wielokrotnie potwierdza ten związek, wykazując, że Jezus i Ojciec nie są dwoma odrębnymi bóstwami, ale jednym i tym samym Bogiem. W innym fragmencie Jezus stwierdza: ja i Ojciec jedno jesteśmy, J dziesięć trzydzieści, potwierdzając w ten sposób istotną jedność Trójcy. Aby zrozumieć Trójcę, trzeba uświadomić sobie, że chwała wspólna należy się wyłącznie Ojcu i Synowi.
W księdze Izajasza Bóg oświadcza: Ja jestem Pan, to jest moje imię, chwały mojej nie oddam innemu. Izajasz czterdzieści dwa osiem. Jednakże Jezus nie tylko ma udział w tej chwale, ale czyni to od zawsze, pokazując w ten sposób, że nie jest stworzeniem, które zyskało boskość, lecz raczej, że stanowi integralną część samego Boga. Jego preegzystencja i udział w chwale Bożej potwierdzają, że jest On w pełni Bogiem, współwiecznym Ojcu. W Trójcy Świętej obecny był także Duch Święty od samego początku stworzenia, o czym świadczy Pismo Święte, a Duch Boży unosił się nad wodami. Erdzy jeden dwa. Podobnie jak Ojciec i Syn, także Duch Święty uczestniczy w wieczności i chwale Boga. Trójca nie przedstawia zatem podziału boskiej mocy, ale doskonałą i wieczną jedność, która objawia pełnię Boga. Zrozumienie związku między preegzystencją Jezusa a Trójcą Świętą przybliża nas do tajemnicy jedności Boga i pomaga nam pojąć wielkość Boga w całej jej pełni. W Jezusie mamy objawienie Ojca i Ducha Świętego, całkowite ukazanie się boskości. Prawda ta nie jest jedynie abstrakcyjną koncepcją teologiczną, ale wzmacnia naszą wiarę, pokazując nam, że Bóg w swojej złożoności i jedności jest zawsze obecny i działa w naszym życiu. Uznanie preegzystencji Jezusa i Jego wiecznego zjednoczenia z Bogiem nie jest tylko ćwiczeniem intelektualnym czy refleksją teologiczną, ale ma przemieniający wpływ na życie duchowe wierzących. Prawda ta wzmacnia naszą wiarę i odnawia nadzieję, ponieważ świadomość, że Jezus istniał w chwale przed wszystkimi rzeczami i że utrzymuje wieczną więź z Ojcem, daje nam pewny fundament, na którym możemy stawić czoła wyzwaniom i niepewnościom życia. Dzięki temu zrozumieniu możemy postrzegać Jezusa nie tylko jako nauczyciela i przywódcę duchowego, ale jako samego Boga, który postanowił stać się ciałem, aby być wśród nas. Nasze zaufanie do Niego jest wzmocnione, ponieważ nie jest On postacią z przeszłości, ale odwiecznym Słowem, tym, który podtrzymuje wszystko, także nasze życie. List do Hebrajczyków przypomina nam, że Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam także na wieki. H B R trzynaście osiem, podkreślając Jego niezmienność i wierność obietnicom. Gdy zrozumiemy chwałę, którą Jezus dzieli z Ojcem, uświadomimy sobie, że ma On pełnię mocy i władzy nie tylko nad prawdą, ale także nad naszym życiem.
Daje nam to pewność, że możemy Mu zaufać w każdej sytuacji, ponieważ On zawsze istniał i nadal króluje z Ojcem i Duchem Świętym. Naszą wiarę wzmacnia świadomość, że Bóg, któremu służymy, jest wieczny i absolutny, że nigdy nie zawodzi i że jest zawsze obecny. Ponadto preegzystencja Jezusa rzuca nowe światło na chrześcijańską nadzieję. W swojej modlitwie do Ojca Jezus wyraża pragnienie, aby tam, gdzie ja jestem, także ci, których mi dałeś, byli ze mną, aby oglądali chwałę moją. J siedemnaście dwadzieścia cztery. Ta obietnica przypomina nam, że tak jak Jezus posiada wieczność, tak i my jesteśmy powołani do udziału w Jego chwale i obecności. Chrześcijańska nadzieja opiera się na tej rzeczywistości. Pewnego dnia staniemy twarzą w twarz z Jezusem, dzieląc Jego chwałę i ciesząc się Jego obecnością przez całą wieczność. Wizja Jezusa jako wiecznego i chwalebnego Syna Bożego pozwala nam stawiać czoła trudnościom życia z niezachwianą nadzieją. Preegzystencja Chrystusa zapewnia nas, że nasza wiara nie opiera się na ulotnych ideach i pustych obietnicach, ale na Bogu, który zawsze był i zawsze będzie. On jest fundamentem naszej nadziei i gwarancją, że wszystkie obietnice Boże spełnią się w naszym życiu. Wreszcie zrozumienie preegzystencji Jezusa pomaga nam żyć bardziej autentyczną wiarą i silniejszą nadzieją. W nim odnajdujemy pewność, że Bóg jest wierny, a prawda ta prowadzi nas do głębszego oddania i mocniejszego zaufania. Wieczność Jezusa staje się filarem naszego życia duchowego, kotwicą, która trzyma nas mocno pośród burz i wskazuje nam obietnicę wieczności z Nim. W tym studium zostaliśmy poprowadzeni w stronę jednej z najgłębszych i najbardziej tajemniczych prawd wiary chrześcijańskiej – preegzystencji Jezusa i Jego chwały, którą dzielił z Ojcem jeszcze przed stworzeniem. Ta rzeczywistość nie tylko poszerza nasze zrozumienie tego, kim naprawdę jest Jezus, ale także daje nam solidny fundament, na którym możemy budować naszą wiarę i nadzieję. Uświadomienie sobie, że Jezus nie jest zwykłym stworzeniem, ale samym Bogiem w doskonałej jedności z Ojcem, pozwala nam głębiej zrozumieć Jego autorytet, miłość i wieczność. Preegzystencja Jezusa nie jest jedynie koncepcją teologiczną, ale prawdą, która może przemienić naszą relację z Bogiem. Świadomość, że Jezus jest wieczny, zachęca nas do poszukiwania z większą świadomością głębszej, bardziej intymnej i osobistej relacji z Nim.
Nie podążamy za przemijającym przywódcą, ale za wiecznym Słowem, tym, który znał nas zanim jeszcze zaistnieliśmy i który wzywa nas, abyśmy Mu zaufali, położyli w Nim nadzieję i żyli w sposób, który odzwierciedla Jego chwałę, tę samą chwałę, którą dzielił z Ojcem od wieczności. Ta świadomość pobudza nas do życia wiarą silniejszą, opartą na pewności, że nasza nadzieja leży w niezmiennym i suwerennym Bogu. Jakichkolwiek trudnościom stawiamy czoła, możemy stawić im czoła z ufnością, ponieważ ten, kto nas wspiera, jest tym samym, który wspiera cały wszechświat. W naszej wędrówce wiary stajemy w obliczu prawdy, która przewyższa wszelkie ludzkie pojmowanie. Jezus, Syn Boży, jest wieczny i dzieli chwałę Ojca od czasów przed założeniem świata. Ta świadomość nie tylko rozjaśnia nasze serca, ale także głęboko przemienia nasz sposób wierzeń. Preegzystencja Jezusa wprowadza nas w wymiar wiary oparty na pewności, że nasz Zbawiciel jest samym Bogiem, źródłem i podporą wszelkiego stworzenia. Pomyślmy o ogromie miłości tak starożytnej i głębokiej, która istniała przed wszystkim innym, nawet przed czasem, i która postanowiła stać się ciałem, aby zbliżyć się do nas. Oto zaproszenie Jezusa. Zaufajmy Jego wiecznej miłości i pójdźmy za Nim, wiedząc, że nie idziemy po prostu za ziemskim mistrzem, ale za Słowem, które stworzyło wszechświat i dzieli niewypowiedzianą chwałę z Ojcem. Wszystko to kieruje nas ku rzeczywistości wiecznej chwały, ku zjednoczeniu z Bogiem i komunii z Trójcą. Oto pewność wiary, która nie opiera się na ulotnych słowach, ale na Bogu, który zna nas od zawsze, który kroczy z nami i który przez całą wieczność czeka na nas u Jego boku. Żyj z tą pewnością. W Jezusie masz Boga wiernego, niezmiennego i wiecznego. Każdego dnia twoja dusza zbliża się do tego, który jest, który był i który będzie na zawsze. Jeżeli dzisiaj czujesz pragnienie pojednania się ze swoim Zbawicielem, Jezusem Chrystusem, ponieważ zboczyłeś z Jego drogi, lub jeżeli pragniesz rozpocząć nową drogę ku wiecznemu zbawieniu, otwórz przed Nim swoje serce. Możesz powiedzieć z wiarą: Panie Jezu, przyjmuję Cię jako mojego jedynego Pana i Zbawiciela. Obmyj moje grzechy swoją drogocenną krwią przelaną na krzyżu za mnie. Przyjdź do mojego serca i kieruj moim życiem. Dziękuję Ci, Jezu, ponieważ mi przebaczyłeś i mnie zbawiłeś.
Bracie, jeśli spodobało Ci się to studium lub dokument, podziel się nim ze znajomymi lub rodziną w innych sieciach społecznościowych i skomentuj poniżej. Chcielibyśmy poznać Twoją opinię. Niech Bóg Cię błogosławi. Do zobaczenia w kolejnym filmie z cyklu Dziennik Biblijny.